Wujas, ty chyba nie chorujesz, bo ty przecież wchodzisz do tej wody, zimą chodzisz w laczkach gumowych, na bosakach, więc chyba nie chorujesz. Nie, wujas też choruje, ale dzisiaj opowiem wam o moim chorowaniu, o moim podejściu do choroby. No to co, czołóweczka, lecimy z tematem. A, zobaczcie, kupiłem mikrofon. Uuu, będzie lepiej słychać. Bęk! No to hej, kochany człowieku, witajcie wujas Porada. Oczywiście na kanale Wujka Porady. Skąd pomysł na dzisiejszy, że tak powiem, pomysł na odcinek? <laughs> Masło maślane. No wczoraj mnie totalnie rozłożyło, bolała mnie głowa, o dziwo to jakoś nie miałem wysokiej, bolała mnie głowa, ani wysokiej temperatury nie miałem, bolała mnie głowa, po raz trzeci mówię, jakieś kości, totalny brak energii. Jak ja dzisiaj podchodzę do choroby? Bo tak jak mówiłem przedwstępem, czy ja generalnie rzecz biorąc bardzo rzadko biorę jakiekolwiek lekarstwa. No przede wszystkim nie biorę żadnych lekarstw do zbijania temperatury, bo uważam, że to jest coś zajebistego, że mój organizm naprawdę wie, a po to robi tą wysoką temperaturę, no żeby zwalczyć po prostu to choróbsko, które w nim jest. Co jeszcze robię? Wypoczywam maksymalnie, śpię, praktycznie nic nie jem w takim układzie i przede wszystkim, co myślę, że jest dla mnie najważniejsze, o, zobaczymy, jak się mikrofon sprawdzi, bo dzisiaj, o, tak jak mówiłem, kupiłem nowy, o, podniesiemy go troszkę, także to jest jego premiera. Dobra, wracam do tematu. Przede wszystkim, jeśli zachorowałem, to nie traktuję tego jako czegoś złego, a wręcz przeciwnie, często jest to, że mój organizm nazbiera sobie jakieś tam, powiedzmy, śmieci i choroba mu daje mi jasny sygnał, że ej, Adam, coś jest nie okej w twoim życiu, warto było wprowadzić jakieś zmiany. Organizm też będzie się przeczyszczał, bo oczywiście żyję w takim świecie, w jakim żyję, może jem rzeczy, które nie do końca są dla mnie dobre, może piję rzeczy, które nie do końca są dla mnie dobre, mam tu na myśli alkohol. No i od czasu do czasu mój organizm robi sobie taki reset. Oczywiście mógłbym powiedzieć, że kurwa, no to najlepiej jeść te dobre rzeczy i najlepiej nie pić tego alkoholu, mój organizm nie będzie musiał sobie resetu. To też nie jest do końca moim zdaniem prawda, ale nie o tym chciałem dzisiaj powiedzieć. Kiedyś stosowałem zupełnie inne zasady co do tego niechorowania, ciągłe, wiecie, jakieś odpowiednie ubieranie się, wiecie, zimą, jak moja córka nosiła krótkie skarpetki, to no, o, przeziębisz sobie, o, ona miała 16 lat, to już przeziębisz sobie tam nogi, stawy, bo ci to nie zasłania. <laughs> Kurwa, parę lat później stary śmiga zimą, kurde, w śniegu, w klapczkach gumowych. Aaaa! <laughs> Dzisiaj uważam, że podejście do tego tematu musi być gdzieś indywidualne. Ja dzisiaj przede wszystkim bardzo wierzę w sygnały, które daje mój organizm.
I takie nastawienie, forma do życia powoduje, że rzeczywiście nawet w takich, no, niefajnych, kurde, sytuacjach, jakim jest choroba, a ja mam pełne zaufanie do siebie. Mam pełne zaufanie, a ja 90% swojego życia nigdy nie miałem zaufania do siebie i przez to kłóciłem się cały czas sam ze sobą, bo oczywiście teraz płynnie przechodzę do jakiejś takiej, wiecie, akcji typu chorobowego, ale nie chodzi tutaj o chorobę kaszel i katar, tylko gdzieś tam o choroby psychiczne. Dzisiaj, jeśli podchodzę właśnie tak do tematu, że mam zgodę na ten przysłowiowy katar, to oznacza się, że mam zgodę na siebie tak, jakim jestem. Jeśli jest mi po prostu źle ze sobą, to fajnie, że dostaję takie sygnały od swojego mózgu. To się nagrywa, proszę odpłynąć. <laughs> Dostaję takie sygnały, nie chcę kurwa z tym walczyć. Wchodzę w to, jestem, i idę w stronę tak zwanej wdzięczności. Wiem, że to może głupkowato brzmi, jestem wdzięczny, że masz katar, kurwa. Wszystko jest kurwa po coś, <laughs> nawet jeśli mam niezgodę, bo oczywiście wczoraj leżąc pod kocem czy tam kołdrą, kurde, bardzo mi się tam nie chciało leżeć, wolałbym sobie pójść z synkiem na spacer, ale powiedziałem, że okej, no ten jeden dzień mi był po coś potrzebny. Dzisiaj obudziłem się rano, bo tam parę ładnych godzin przeleżałem, dzisiaj rano obudziłem się może z małą energią, ale już mi głowa nie boli, nie bolą mnie stawy. No i co? No i oczywiście wejdę zaraz do wody, kurde, wiem, że kiedyś w ogóle bym nie wszedł, bo oj, daj sobie spokój, bo organizm jest osłabiony, kurde. Często ludzie piszą do mnie, ej, tak pierdolisz, a naukowe badania na to, na tamto, wam to. Ja wtedy zawsze mówię, że no to widocznie mój organizm nie czyta tych naukowych badań. Ktoś powie, o, bo ty zawsze musisz być mądrzejszy. Kurwa, to jest moje życie i ja będę sobie żył po swojemu, tak jak sobie chcę żyć i zachęcam do takiego życia, bo wtedy się spokojniej żyje, kurde. A nie ciągłą chęcią poprawy z siebie. Ja nie chcę być zbiorem błędów, ja nie chcę być zbiorem jakichś nieudanych decyzji, kurde, no jest tak, bo jest. Dzisiaj mam to, co mam, wyglądam jak wyglądam, to jest po prostu okej. Ale odszedłem od choroby. Ale dobra, reasumując i w ogóle jeszcze dalej tu jeszcze to oglądacie, no to podsumowując to wszystko, dzisiaj a propos tej choroby, no przede wszystkim jak najmniej lekarstw, a jeśli muszę użyć te lekarstwa, to lekarstwa wtedy świetnie działają, bo mój organizm kompletnie nie jest przyzwyczajony do tych lekarstw, więc nawet głupia polipiryna zrobi coś niesamowitego, jakąś robotę, a jeśli będę brał ciągle na wszystko lekarstwa, nie wiem, bo mam lekki kaszelek, ciach lekarstwa, mam, nie wiem, lekko boli głowa, biorę lekarstwa, to kurwa te lekarstwa po prostu nie działają. To oczywiście mówię ja ze swoją wiedzą na swój temat. Może u was jest inaczej, nie wiem. A dwa, że no szkoda wydawać na to hajs. Po co wydawać hajs na lekarstwo, jak można sobie kupić coś innego albo w ogóle kurwa nie pracować na to i siedzieć sobie dłużej nad rzeką. To co, czas skoczyć do wody. Odepnę swój mikrofon, bo on chyba nie jest wodoodporny.
Tarara. Gdzie tu go przypiąć? Żeby mi nie wpadł do wody. A tu jest. Okularki też nie są wodne. Szkoda, żeby się zgubiły. Pan jakiś zbiera kwiatki, nie wiem, jak słyszycie. To co? Dobrego dnia, wskakuję do wody. O! Królu młody.